O, o, idę, idziemy chyba spać. O, ale jestem śpiący. Co to jest? Co to jest? Co to, co to jest? Co to jest? Co, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co jest to? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to... A! Pomocy, pomocy! Zginę, zginę. Ej, widzowie, zginę! Co to jest?
Pokażcie!
Ej, stary, to coś mnie goni.
No, dobra. Ej, on, on, on używa swojej mocy!
Zginąłem!
Użył swoje, swoje, swojej mocy.
Ej, stary.
Swojej mocy.
Ej, stary, weź zobacz to, co ja ci udostępniam!
Ej, no, jest!
Widzowie, pomocy!
O kurwa. Wystrzelił, to zginiesz na hita.
Stary! Mam swoje ity, mam swoje ity.
No przecież!
A!
Na pięć, na pięć sekund zginiesz! Powiedziałem,
Ja.
że...
E, dobra, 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 widzowie, dobra, widzowie.
Zobacz sobie.
Idziemy do mojej willy.
Ej, coś jest nad tobą, jak nad, nad tobą ktoś jest.
Nie, nade mną nikogo nie ma.
Ale zobacz nad, nad tobą twojej willi. I twojego.
Nie! Nie, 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 nie.
Ej, a ty idziesz spać, bo myślałeś, że to sen.
<gasps> To, a, to jest on!
Ej, zastopuj nagrywanie!
Dobra, widzowie, ja szybko idę spać, nie?
Dobra, zastopuj nagrywanie. Trzymaj nagrywanie.
To, to, to wcale nie tak, to wcale nie tak, że mój kolega powiedział, że mam iść spać, nie? Dobra, ja idę spać, bo ja się ogólnie boję. Może przespię tą noc i nie będzie już tego ona, nie wiem.
I zastopuj nagrywanie. Cię klepnę, okej?
Um, dobra, dobra, to idziemy.
Okej.
Idziemy sobie, nie wiem, no jestem bez miecza, nie mogę już nic zrobić. Ja się boję. Chociaż dobrze jest, jest dzień, może nic mi nie zrobi, nie? Ale no, boję się.
Help me, help me, help me, help me, help me. Ja chyba za tym mam iść, bo tam są inne ślady. Czemu słyszę jakieś picie? A! Au! Coś mnie uderzyło. Pewnie kaktus, dobra. Coś przeleciało! To był jakiś duch. Tam coś lata, tam jest jakiś duch. Pomocy! Jakiś duch tam był. Co to jest? Nie, ja się... Nie, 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 tam... Duch! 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 Nie, widzowie, ja tam nie chcę wchodzić. Ja nie chcę wchodzić na ten serwer. Nie, nie, dobra. Dobra, wchodzę. Nie, to już będzie po mnie. Nie, dobra, widzowie.
Ej, halo.
Aaaa!